Człowiek potrzebuje ojca nie tylko po to, by się narodzić, ale by wiedzieć, kim jest. Te słowa napisał Carl Jung.
Ojciec jest nie tylko tym, który daje życie, ale także tym, który wprowadza dziecko w świat zewnętrzny. To ojciec ustala zasady, granice, a tym samym daje poczucie bezpieczeństwa i tożsamości. W tradycji judeo-chrześcijańskiej to właśnie ojciec nadaje imię, co symbolizuje przekazywanie dziecku godności i poczucia własnej wartości. Ojciec odgrywa fundamentalną rolę w rozwoju dziecka, zarówno emocjonalnym, społecznym, jak i duchowym. Brak dobrego ojca nie jest zwykłą pustką, ale jest raną. Nic więc dziwnego, że w dobie kryzysu ojcostwa żyjemy w społeczeństwie, w którym na pierwszy plan wysuwają się problemy z poczuciem własnej wartości i tożsamości. Aby lepiej zrozumieć, jak ważna jest rola ojca w kształtowaniu się osobowości, tożsamości dziecka, jak ważna jest jego rola w jego wychowaniu, zobaczmy, co na ten temat mówi nauka. Psychologia dostarcza licznych dowodów na to, jak relacja z ojcem kształtuje obraz samego siebie, świat i relacje z innymi. Przyjrzyjmy się, co więcej na ten temat mówią główne szkoły psychoterapii, a potem zobaczymy, jak to wpływa na nasz obraz Boga i co możemy zrobić, aby te zranienia z relacji z ojcem mogły zostać uzdrowione. Psychoterapia psychodynamiczna zwraca uwagę na to, jak niezaspokojone potrzeby z dzieciństwa wpływają na nasze zachowania, pewne wzorce w dorosłości. Ojciec jest tutaj symbolem prawa, autorytetu, świata zewnętrznego. Jego nieobecność może skutkować brakiem wewnętrznego poczucia siły, braku jasnych granic. Freud podkreśla rolę ojca jako tego, który pomaga dziecku oddzielić się od matki i wejść w realny świat. Jeśli ojciec był słaby, nieobecny lub przemocowy, dziecko nie ma się na czym oprzeć. Brakuje mu oparcia we własnej tożsamości. Taka osoba w życiu dorosłym może być niepewna, słaba, krucha, wycofana, niekiedy zbuntowana.
Z kolei terapia systemowa postrzega rodzinę jako system. Brak ojca zaburza równowagę. Dziecko może przejmować rolę opiekuna wobec matki lub młodszego rodzeństwa. Brak ojca odbiera dziecku dzieciństwo. Stawia go w roli, do której nie był przygotowany. Poza tym ojciec jest tym, który wypuszcza dziecko w świat. Daje mu siłę, odwagę i orientację w rzeczywistości. Gdy nie spełnia tej roli, dziecko zostaje jakby emocjonalnie uwięzione w rodzinie pochodzenia. A w dorosłym życiu nie potrafi zbudować zdrowych granic, nie potrafi określić swojej dorosłej tożsamości. W terapii schematów skupiamy się na tak zwanych schematach, głęboko zakorzenionych przekonaniach o sobie, o świecie i o relacjach. Zranienia ze strony ojca mogą wykształcić schematy deprywacji emocjonalnej, czyli myślenie, nikt nie zaspokoi moich potrzeb. Może wykształcić schemat niepełnowartościowości, takie poczucie, jestem jakiś gorszy, czegoś mi brakuje. Schemat porzucenia, a więc myślenie, że wcześniej czy później i tak wszyscy mnie opuszczą. Czy też schemat surowych norm. Muszę być idealny, by zasłużyć na miłość. Muszę być doskonały, by ktoś mnie zechciał. Dorosły, nawet jeśli odniesie sukces, żyje z wewnętrznym głosem krytyka. Pomimo obiektywnych życiowych sukcesów, pozostaje niezadowolony z siebie, czuje się niespełniony, a niekiedy wręcz zraniony. W terapii egzystencjalnej podkreśla się wagę odpowiedzialności, wolności, sensu. Ojciec jest często pierwszą osobą reprezentującą wartości większe niż ja. Ojciec reprezentuje prawo, ład, strukturę. Jeśli brak jest ojca, pojawia się poczucie zagubienia, pojawia się lęk. W dorosłym życiu osoba bez wzorca ojca może traktować swoje potrzeby jedynie jako najważniejszy punkt odniesienia w życiu. Taka osoba może myśleć, że wszystko kręci się wokół niej.
Tyle teorii. Przyjrzyjmy się teraz konkretom. Zobaczmy, jakie mogą być formy zranienia ze strony ojca. Zranienia ze strony ojca mogą przybierać wiele form. Od jawnej przemocy po subtelną nieobecność. Niekiedy są wynikiem traum rodzinnych, czasem owocem niedojrzałości emocjonalnej czy braku własnego wzoru ojcostwa. Często ojciec sam był kiedyś poranionym synem, który nie potrafił dać tego, czego sam nie otrzymał. Jakie są typowe źródła zranień w relacji z ojcem? Pierwsza z nich to nieobecność. Może być nieobecność fizyczna, kiedy ojca po prostu nie ma, bo wyjeżdża, bo daleko pracuje, bo zarabia za granicą na chleb, albo jest nieobecny, ponieważ upija się dniami, jest poza domem, a może w wyniku rozwodu, w wyniku rozstania się z matką zniknął gdzieś, odszedł w jakieś nieokreślone siną dal. Ale ta nieobecność może mieć też charakter emocjonalny. Jest, ale go nie ma. Jest niedostępny, jest w swoim świecie, swoich zainteresowań, swojego hobby, swojej kariery. Nie angażuje się emocjonalnie w to, co przeżywa dziecko. Oczywiście wszystko może być usprawiedliwione, bo praca jest po to, żeby utrzymać rodzinę, bo pieniądze są dla twojego dobra, myślę o twojej przyszłości. Ale dziecko zapamięta tylko emocjonalny brak tak ważnej osoby w swoim życiu. Dziecko bardziej potrzebuje obecności niż ideałów. Nieobecny ojciec to można powiedzieć rana bez krwi, ale za to krwawiąca całe życie. Innym typem zranienia, inną formą zranienia jest przemoc. Przemoc fizyczna, werbalna, psychiczna, niekiedy seksualna. Przemoc, czyli wykorzystanie swojej pozycji. Jestem starszy, jestem większy, jesteś ode mnie zależny, zależna i wykorzystam tą swoją pozycję, żeby ci pokazać swoją siłę. Niekiedy najbardziej raniąca bywa ta ostatnia forma przemocy, przemoc psychiczna. Słowa nic z ciebie nie będzie mogą krzyczeć w nas przez dekady i boleć bardziej niż jakiś klaps dany we wczesnym dzieciństwie.
I wreszcie inne zranienie to odrzucenie czy zawstydzenie, porównywanie z innymi, krytyka, brak akceptacji, brak otwartości na emocje dziecka, komunikaty typu chłopaki nie płaczą, dziewczynki się nie złoszczą. Jeśli padają ze strony ojca, są odbierane jako wezwanie do tego, żeby nie czuć. Twoje emocje mnie nie interesują. Inną formą przemocy jest zimna obojętność, czyli kompletny brak zainteresowania życiem dziecka, brak obecności na ważnych wydarzeniach, brak ojca w zabawach z dzieckiem, unikanie rozmów z dzieckiem, bycie obok. Ty masz swój świat i ja mam swój świat. Spotykamy się na ważnych rodzinnych uroczystościach, kiedy pozujemy do zdjęcia. Być może idziemy za ręce w niedzielę do kościoła i udajemy szczęśliwą rodzinę. Ale kiedy wracamy do domu, każdy wraca do swojego małego świata. Nic mnie nie obchodzisz. Jesteś mi obojętny. Taki komunikat dostaje młody człowiek. Inną formą przemocy jest nadmierne wymaganie lub kontrola, czyli miłość warunkowa. Jeśli wypełnisz moje rozkazy, jeśli zrobisz to, co ci każę, to wtedy cię pokocham, to wtedy dostaniesz nagrodę. Miłość, która jest uzależniona od wyników. Pojawia się perfekcjonizm zamiast czułości. Tak wygląda katalog najważniejszych form nadużyć, najważniejszych form zranień w relacji z ojcem, ale oczywiście ta lista może być dłuższa, o wiele dłuższa. Ale pytanie zasadnicze, jak te zranienia wpływają na nasze życie? Czy w ogóle mają wpływ na nasze życie dorosłe? Czy wystarczy spakować się, zostawić swój rodzinny dom, a wraz z nim wspomnienia, by rozpocząć nowe, szczęśliwe, dorosłe życie? Niestety rany w relacji z ojcem przenikają do dorosłego życia w sposób bardzo subtelny, ale jednocześnie w sposób bardzo destrukcyjny. Dziecko uczy się od ojca widzieć siebie, widzieć świat. Patrzy na siebie przez pryzmat relacji z ojcem. W dorosłości człowiek może nie rozumieć źródeł swoich trudności, bo ten ból relacji z ojcem został głęboko zakopany.
Niekiedy przeżywane trudności nie są bezpośrednio kojarzone z traumatycznymi wydarzeniami z przeszłości, z dzieciństwa. I dopiero oko specjalisty może nam pomóc połączyć nasze trudności w radzeniu sobie z życiem, z relacjami, z bliskimi nam osobami, z tym, co wydarzyło się w dalekiej przeszłości w naszym życiu. Jakie są te typowe konsekwencje zranień w relacji z ojcem? Przede wszystkim to trudność w tworzeniu trwałych relacji. Relacje są powierzchowne, płytkie, na krótko. Osobie trudno jest zbudować związek, przyjaźń, przynależeć do wspólnoty. Rodzi to napięcie, a każde napięcie wymaga rozładowania, więc wcześniej czy później taka osoba znika i szuka kolejnej relacji, niestety na chwilę. Kolejną konsekwencją jest zaburzone poczucie własnej wartości. To ojciec nadaje komunikat: jesteś piękna, jesteś silny, dasz sobie radę, jesteś wartościowym człowiekiem. Kiedy tych komunikatów zabraknie, osoba może mieć niskie poczucie wartości, własnej wartości. Może sprawować niekiedy funkcję poniżej swoich kompetencji, nie podejmować wyzwań, bo uważa, że i tak jej się nic nie uda. Albo wręcz przeciwnie, może mieć poczucie wartości sztuczne, nadmuchane, taki narcyzm, takie sztuczne budowanie sobie poczucia własnej wartości o jakieś tytuły, pozycje, znajomości. Tak jakby to mówiło coś o mnie. Innym przejawem zranień w relacji z ojcem w życiu dorosłym jest nadmierna samokontrola, brak takiej przestrzeni na błąd, brak przestrzeni na ludzką pomyłkę, brak przestrzeni na powiedzenie sobie: nie dam rady, to co mam wystarcza, więcej nie mam siły. A z drugiej strony może też pojawiać się taki brak zupełnie struktury wewnętrznej. Taka osoba chaotyczna, bez żadnych zasad. Skłonność do perfekcjonizmu, samokrytycyzm to kolejne przejawy tych trudności. Ich formą może być lęk przed porażką, autorytetem, zależnością.
Ale co najważniejsze, co nas dzisiaj szczególnie interesuje, to to, że relacja z Ojcem ma ogromny wpływ na nasze życie duchowe. Najgłębszym skutkiem zranienia w relacji z Ojcem może być zafałszowany obraz Boga. Często nieświadomie przerzucamy cechy ziemskiego Ojca na Boga Ojca. Głęboko ten temat poruszył błogosławiony ksiądz Michał Sopoćko, spowiednik siostry Faustyny, który pisząc o Bożym Miłosierdziu podkreślał, że jeśli ktoś chce stać się apostołem Bożego Miłosierdzia, chce zgłębić, poznać tajemnicę Bożego Miłosierdzia, przede wszystkim musi oczyścić obraz Boga, jaki nosi w sobie. I musi zobaczyć, jaki obraz wyniósł z dzieciństwa, z wychowania, z relacji ze swoimi rodzicami, szczególnie ojcem, a następnie w świetle Słowa Bożego ten obraz oczyścić. Jak to wygląda w praktyce? Jak ma się ta zależność między doświadczeniem relacji z Ojcem, a obrazem Boga Ojca? Jeśli nasz Ojciec był surowy, to Bóg może nam się wydawać niedostępny i groźny. Oczywiście przychodzimy do Niego, modlimy się, wypełniamy przykazania czy jakieś zasady, których zostaliśmy nauczeni, ale nie z potrzeby serca, ale z lęku. Gdy Ojciec był nieobecny, Bóg może wydawać nam się obojętnym albo dalekim. I pojawia się myślenie, przecież On ma tyle spraw, co go będzie obchodzić moje życie, moja codzienność. Kiedy Ojciec nas zawstydzał, poniżał, wyśmiewał, Bóg może wydawać nam się kimś, kto jest nieustannie nami rozczarowany. To często widać w przeżywaniu sakramentu spowiedzi, kiedy pojawiają się skrupuły, kiedy pojawia się to myślenie, a może jednak coś źle zrobiłem, a może jednak nie do końca wypowiedziałem swoje grzechy. Tak jakbyśmy chcieli się zabezpieczyć, żeby Bóg, tak jak to czynił Ojciec, nas nie wyśmiał, nie poniżył. I wreszcie, jeśli Ojciec nas kochał warunkowo, kochał nas, okazywał nam czułość, bliskość tylko wtedy, kiedy spełnialiśmy Jego zachcianki, rozkazy, Bóg może nam się wydawać jako Pan i Władca, na którego przychylność trzeba sobie zasłużyć. Ten obraz Boga to nie jest mała sprawa, ponieważ tak jak sobie Boga wyobrażamy, tak też się modlimy, tak będziemy przeżywać relacje w naszych wspólnotach, takie będziemy mieli zaufanie do prowadzenia duchowego. Człowiek może czuć, że nie ma dostępu do Boga, że Go nie widzi, że Bóg go nie słyszy, że jest grzeszny, że nie zasługuje na Jego miłość. I to wszystko będzie wpływać na nasze przeżywanie modlitwy i sakramentów. Co zrobić w takiej sytuacji? Propozycja, którą daje Kościół, to wejście na ścieżkę uzdrowienia. Jak powiedziałem wcześniej, tym pierwszym punktem jest oczyszczenie obrazu Boga. Jest odkrycie prawdziwego oblicza Boga. Henry Nouwen pisał: cała Ewangelia polega na powrocie do Ojca, który wygląda nas tęsknotą i biegnie nam na spotkanie. Z kolei psalmista w psalmie 27 pisze: Ojciec mój i matka mnie opuścili, ale Pan mnie przygarnie. John Bradshaw pisze, że w przypadku uświadomienia sobie zranień w relacji z Ojcem należy wziąć za to odpowiedzialność. Ujmuje to w następujących słowach. To nie twoja wina, że byłeś zraniony, ale to twoja odpowiedzialność, by się tym zająć. Jak można dać sobie pomóc w dorosłym życiu? Uzdrowienie jest możliwe, ale wymaga prawdy, odwagi i czasu. Bóg nie cofa przeszłości. Modlitwa o uzdrowienie zranień to nie jest reset naszej pamięci. To nie jest wymazanie tego, co się już wydarzyło, ale to droga do uwolnienia się od wpływu tych wspomnień, wydarzeń na moje tu i teraz. To doświadczenie paschalne. Jezus ma rany Wielki Piątek na krzyżu, ale i w niedzielę Zmartwychwstania. Te pierwsze krwawią, te pierwsze są dowodem, niezbitym dowodem śmierci Jezusa. Ale w niedzielę Zmartwychwstania te same rany mówią o zwycięstwie życia nad śmiercią.
Te rany stają się źródłem miłosierdzia. I to jest droga, do której jest zaproszony każdy z nas. Aby ją przejść, trzeba na początku uznać prawdę i przestać usprawiedliwiać. Tak, zostałem zraniony, zraniona. Tak, konkretne wydarzenia miały miejsce w moim życiu. I wreszcie przyznanie się do prawdy emocjonalnej. Tak, to bolało. To bolało, że ojca nie było, kiedy powinien być. To bolało, kiedy osoba tak ważna w moim życiu mnie poniżała. To bolało, kiedy osoba, której zadaniem jest wprowadzić mnie w ten świat, nauczyć szacunku do siebie, mówiła: nic z ciebie nie będzie, do niczego się nie nadajesz. Trzeba uznać, że czegoś zabrakło i że to miało i ma wpływ na moje aktualne życie. To wydobycie na światło dzienne jest kluczowe. Jak pisze Irvin Yalom, nie leczymy tego, co ukryte, lecz tego, co wypowiedziane. Drugi element to jest praca z drugim człowiekiem. Może to być praca terapeutyczna, może to być kierownictwo duchowe, prowadzenie, towarzyszenie, ale chodzi o to, aby tego, co sobie uświadamiam, tego, co odkrywam, tego, co wydobywam na światło dzienne, nie zamykać tylko dla siebie. To nie może być przeżyte w samotności. To musi być przeżyte z drugim człowiekiem, bo tylko relacja ma działanie kojące. Zranienia w relacji mogą być uzdrowione tylko i wyłącznie poprzez relację. I to musi być przestrzeń bezpieczna, w której mogę mówić, opowiadać o tym, co się wydarzyło, co mnie zabolało, w sposób wolny, bez oceniania, w moim tempie, mając świadomość, że zostanę z tym przyjęty i zrozumiały. I wreszcie droga ta prowadzi do nowego duchowego ojcostwa, do doświadczenia, że moim prawdziwym Bogiem, moim prawdziwym Ojcem jest Bóg, którego objawił mi Jezus. To On jest pełen miłości, miłosierdzia, czułości.
To jest jakby końcowy etap uzdrowienia, a jednocześnie ten początek nowego życia, które zostało zwiastowane przez Jezusa zmartwychwstałego. Otwieram się na duchowe ojcostwo Boga w Kościele poprzez wspólnotę, kierownictwo duchowe i sakramenty. Chciałbym zakończyć te nasze rozważania kilkoma przykładami świętych, którzy mieli trudne relacje z Ojcem, których relacje z Ojcem nie były idealne i paradoksalnie te trudności doprowadziły ich do głębokiej przemiany i głębokiego życia duchowego. Pierwszą postacią, którą chciałbym przywołać, jest święty Jan Bosko. Jego ojciec zmarł, gdy miał 2 lata. Żył w biedzie, doświadczył chłodu od brata i ojczyma. Mimo trudnych warunków rodzinnych, jednak Jan doświadczył głębokiej duchowej przemiany i stał się ojcem duchownym dla tysięcy chłopców ulicy. Sam mawiał: zabrakło mi ojca, więc postanowiłem być ojcem dla innych. Innym przykładem jest święta Teresa z Lisieux, nazywana Małą Tereską. Choć miała kochającego ojca, śmierć matki i duchowe cierpienia w dzieciństwie sprawiły, że doświadczyła wielu trudności emocjonalnych. Bardzo przeżyła takie doświadczenie ograniczoności ludzkiej miłości, tej miłości ziemskiego ojca. Dlatego w dziejach duszy pokazuje drogę dzieciństwa duchowego jako drogę do zaufania Bogu pomimo lęku, który wyniosła z relacji ze swoim ojcem. I wreszcie święty Ignacy Loyola. W młodości był ambitnym żołnierzem wychowanym w surowym domu. Doświadczył kryzysu po kontuzji wojennej, a jego nawrócenie było głębokim procesem leczenia męskiej tożsamości, dumy, obrazu Boga. Także stał się ojcem duchowym całego zakonu. Drodzy bracia i siostry, podsumowując, należy powiedzieć, że zranienia w relacji z ojcem są jednymi z najbardziej bolesnych, ale też to właśnie te zranienia mogą stać się miejscem największego uzdrowienia. Bóg nie obiecuje, że nie będziemy poranieni, ale Bóg nam obiecuje, że te rany mogą zostać uzdrowione, przemienione i one mogą stać się źródłem radości i miłosierdzia nie tylko dla nas, ale także dla tych osób, które spotkamy w swoim życiu. Dlatego zachęcam Was, abyśmy w tym czasie adoracji, spotkania z Jezusem, który jest obrazem Boga Ojca, oddali Mu te zranienia z lat dzieciństwa, zranienia w relacji z Ojcem, prosząc o ich uzdrowienie i przemianę.